Hej, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam opowiedzieć co nieco o najnowszym składanym smartfonie Motorola, czyli o Motorola RAZR 60 Ultra. Nie będzie to jednak typowa recenzja, bo chciałabym poruszyć przede wszystkim to, jak ten smartfon sprawdza się w zastosowaniach wideo. A to dlatego, że moim zdaniem jest to smartfon, który świetnie sprawdzi się w rękach internetowych twórców i osób, które bardzo lubią postować treści w mediach społecznościowych. Jak możecie przeczytać w tytule, ten film nagrałam właśnie głównie Motorolą RAZR 60 Ultra. Wszędzie tam, gdzie będzie widać moją twarz i jakikolwiek krajobraz, będziecie mieli do czynienia z obrazem właśnie z tego telefonu. Innego urządzenia użyłam tylko po to, żeby pokazać Wam, jak Motorola RAZR 60 Ultra wygląda, jak funkcjonuje, no bo nie mam drugiego egzemplarza, żeby jednym smartfonem nagrać drugi. No dobra, ale zanim omówię możliwości wideo tego smartfonu, poruszę tak na szybko to, co mi się spodobało w tym telefonie, a co wręcz przeciwnie. No bo wiadomo, wideo to nie wszystko, inne cechy też mogą mieć dla Was znaczenie. Na pierwszy ogień wyświetlacze, bo mamy tutaj dwa ekrany AMOLED i obydwa są ekranami LTPO, które mogą odświeżać się w zakresie od 1 do 165 Hz. Mamy tutaj więc fajny balans między płynnością animacji a energooszczędnością. Chciałoby się tylko, żeby w przyszłych modelach ten wewnętrzny ekran był jeszcze jaśniejszy. Obecnie tej jasności mi troszeczkę brakuje, czemu częściowo myślę, że jest winna ta wewnętrzna folia. Kolejna zaleta to wysoka wydajność, no bo mamy tutaj procesor Snapdragon 8 Elite. Natomiast ten telefon nie jest w stanie wykorzystać możliwości tego układu w pełni ze względu na throttling. No więc równie dobrze mógłby być tutaj układ zeszłoroczny, co przełożyłoby się pewnie na obniżenie ceny telefonu. Bateria nie jest tutaj przesadnie duża, no w końcu mówimy o smartfonie składanym, natomiast mi wystarcza na spokojnie na cały dzień pracy. Poza tym, nawet jeżeli czas pracy byłby tutaj troszkę krótszy, nie byłoby to wielkim problemem, no bo od 0 do 100% Motorola RAZR 60 Ultra można naładować w zaledwie 45 minut. Poza tym mamy tutaj ochronę IP48, przyzwoite głośniki stereo i przyjemny system Android 15, częściowo oczywiście zmodyfikowany przez producenta. A jedną z ważniejszych cech tej Motorola jest to, że pozwala ona w zasadzie na pełnoprawną obsługę aplikacji na ekranie zewnętrznym bez konieczności pobierania jakiegokolwiek oprogramowania zewnętrznego. W przypadku Samsunga bez takiego dodatkowego oprogramowania nie mamy co na coś takiego liczyć. Aha, podoba mi się też to, że ta motka ma w zestawie etui, które pozwala nosić ją niczym torebkę i mnie osobiście to etui się bardzo podoba i mi się już zdążyło wielokrotnie przydać na niejednej imprezie. Ok, ale przejdźmy do głównego tematu tego filmu, czyli tego, na co pozwalają aparaty Motorola RAZR 60 Ultra w parze ze wspomnianym już ekranem zewnętrznym. Pewnie część z Was wie, że Motorola RAZR 60 Ultra ma trzy aparaty. Dwa zewnętrzne wpisane w ekran zewnętrzny i jeden wewnętrzny. I choć nie są to aparaty z przesadnie dużymi sensorami, to mnie one osobiście zaskoczyły pod względem jakości rejestrowanych zdjęć i filmów. I za dnia, i po zmroku szczegółowość zdjęć jest tutaj na naprawdę dobrym poziomie. Troszkę brakuje mi tutaj teleobiektywu z potrójnym zoomem optycznym, bo został on w tym roku zastąpiony przez aparat ultra szerokokątny, natomiast trochę rekompensuje go zoom cyfrowy, dwukrotny zoom cyfrowy. Kolory na zdjęciach i wideo są trochę przejaskrawione, ale nie w takim stopniu, żeby mi to przeszkadzało. Na załączonych tutaj materiałach możecie zauważyć, że Motorola RAZR 60 Ultra najlepiej nagrywa w przypadku ujęć statycznych. W dynamicznych ujęciach Motorola RAZR 60 Ultra potrafi wypadać różnie, bo zdarza jej się, że obraz delikatnie traci na jakości i zaczyna migać, gdy zaczynamy tym telefonem za bardzo machać. Natomiast jak widzicie, gdy sobie spokojnie idę, wygląda on całkiem nieźle. No a w przypadku ujęć statycznych, moim zdaniem ujęcia z tego telefonu dorównują filmom nagrywanym przez niejednego flagowca. Okej, wielu z Was powie, że iPhone czy Samsung nagrywają filmy lepiej. Okej, zapewne faktycznie tak jest. Nie przeczę temu. Natomiast Motorola RAZR 60 Ultra oferuje kilka cech, których w klasycznych, nieskładanych smartfonach, także flagowcach, brakuje. Najważniejsze jest to, że dzięki zewnętrznemu ekranowi mogę nagrywać samą siebie aparatem głównym, czyli zewnętrznym, mając cały czas podgląd na nagranie. W innych telefonach, chcąc mieć ten podgląd, musiałabym nagrywać aparatem przednim, który z reguły, a w zasadzie zawsze oferuje dużo gorszą jakość obrazu. W przypadku nagrywania z ręki najwygodniej trzyma się smartfon i nagrywa w pionie, ale w poziomie też się da, no bo właśnie to robię. Nagrywając siebie aparatem głównym z podglądem, nagrałam już jednego TikToka czy dwa i w przyszłości z pewnością spróbuję nagrać ich jeszcze więcej. Oczywiście, jeżeli nie chcecie, nie musicie nagrywać tym telefonem z ręki, możecie skorzystać ze statywu lub selfie sticka. Natomiast ja go dzisiaj ze sobą nie wzięłam. Zdarzyło mi się iPhone'em nagrać siebie tylnym aparatem bez podglądu, ale jak zapewne domyślacie się, kadrowanie w takim przypadku bywa problematyczne, a tutaj mając ten podgląd cały czas w ogóle nie muszę się o to kadrowanie martwić. Ważne jest też to, że jako jest to smartfon składany, to możemy nim nagrywać po postawieniu go na jakiejkolwiek powierzchni bez żadnych dodatkowych podstawek. Wystarczy go delikatnie uchylić, tak jak ja zrobiłam właśnie teraz. Przecież wcześniej, gdy sobie do Was mówiłam, smartfon stał na stole w parku. No i oczywiście można go sobie gdzieś postawić do nagrywania i w poziomie.
I w pionie. Na tym nie koniec. A to dlatego, że gdy nagrywamy Motorolą RAZR 60 Ultra cokolwiek innego niż siebie, możemy to robić w tak zwanym trybie kamery. Tryb kamery aktywuje się, gdy włączymy na głównym ekranie aplikację aparatu i złożymy telefon do zgięcia 90 stopni. Wtedy na lewej stronie ekranu włącza się podgląd nagrania, a na prawej stronie aktywuje się pole dotykowe, które pozwala nam sterować kamerą gestami. Na przykład możemy przesunąć kciukiem w dół, żeby zwiększyć zoom, albo w górę, żeby go zmniejszyć. Nie wiem, czy dla każdego takie nagrywanie będzie wygodniejsze niż nagrywanie w klasyczny sposób, ale dla mnie autentycznie jest wygodniejsze. A co najlepsze, gdy nagrywamy w tym trybie kogoś innego, jakąś osobę, to smartfon automatycznie to wykrywa i włącza ekran zewnętrzny, żeby ta osoba mogła się w nim widzieć. Jeśli chodzi o to, jak wypada w tym telefonie mikrofon, to na zewnątrz niestety nie wyłapuje on zbyt dobrze szumu wiatru i gdy w ten mikrofon zawieje, no to zagłusza to, co mówimy. Oczywiście przy nagrywaniu w pomieszczeniach w ogóle nie będzie to problemem, natomiast jeżeli chcecie nagrywać wideo z dobrym audio też na zewnątrz, no to polecam wyposażyć się w dodatkowy mikrofon, taki jak na przykład ten, z którego korzystam ja. Dobra, a teraz montaż filmów, które dotychczas miałam okazję nagrać Motorolą RAZR 60 Ultra, a potem podsumowanie. No dobra, jeszcze przed podsumowaniem dodam, że nagrywam tym telefonem ten właśnie film już jakąś godzinę, jeśli nie dłużej, i mimo to nie mam problemu z przyciemnianiem się tego ekranu. Po prostu temperatura smartfonu nie wzrosła na tyle, by wymusić ściemnienie ekranu i nawet gdy za tych drzew wyjdzie słońce, wciąż doskonale widzę siebie na podglądzie. Muszę przyznać, że na przestrzeni lat miałam okazję testować kilka różnych smartfonów składanych, w tym smartfonów typu flip, ale To chyba żaden nie porwał mnie tak jak Motorola RAZR 60 Ultra. To po prostu naprawdę dobry smartfon z wysoką wydajnością, z solidnymi możliwościami foto i wideo i tak solidnie wykonany. Oczywiście nie mam pojęcia, ile wytrzyma tu zawias i zgięcie w ekranie, ale póki co nie mam powodów do obaw o żywotność tego urządzenia. Jako osobie, która na co dzień tworzy materiały wideo, także TikToki i Shortsy, naprawdę spodobało się to, co w zakresie filmowania Motorola RAZR 60 Ultra oferuje. Mam aparat bezlusterkowy, który oferuje znacznie wyższą jakość wideo niż smartfony, ale zwłaszcza gdy nagrywa się TikToki, wygodnie jest sięgnąć po smartfon. A ta składana Motorola dzięki podglądowi na zewnętrznym ekranie jest szczególnie praktycznym smartfonem do nagrywania filmów. Myślę, że nie każdy z Was mógł sobie zdawać sprawę z tego, jak dobrym i wygodnym do nagrywania filmów smartfonem jest Motorola RAZR 60 Ultra i właśnie dlatego chciałam Wam o niej opowiedzieć w tym kontekście. No i wydaje mi się, że powiedziałam już w tym temacie wszystko, no więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!